Witam yy, wieczorową porą. Piątek, dwudziestego piątego listopada, godzina dochodzi osiemnasta. Ym, Akwarysta z Wrocławia z tej strony. Mm, <clears throat> Dzisiaj w tym akwarium wjechała mała przycinka. Yy, Mała, bo, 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 bo jedyne co przyciąłem to była yy, Ludwigia Mini Super Red, czyli ta roślinka tutaj, o, czerwona. Yy, Tutaj widać te dwie gałązki przycięte. I Alternanthera roseaefolia to jest ta duża czerwona roślina za tą. Tutaj widać jej liście. <clears throat> Alternanthery przyciąłem tylko jedno, jedną gałązkę, bo już mi wychodziła z akwarium. Tak, no po tytule widać, że kupiłem ryby. No ale ty coś małe te ryby musiałeś kupić, jak, jakiegoś, jakiś kroczek, bo, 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 bo nie widać. No, no rybki są póki co tutaj. Mm. Aklimatyzują się, nalałem im wody z tego akwarium. <clears throat> I zanim rybki, to jeszcze krótko o roślinach, bo zobaczcie, co robi Vesuvius. Znaczy ja wiem, że on się tak rozmnaża, ale, ale szybko mu to przychodzi, co bardzo mnie cieszy, bo chciałbym tutaj tych Vesuviusów mieć trochę więcej. Z trawnika też jestem mocno zadowolony, bo, bo, bo rośnie fajnie. Z tymi rybami to też fajna <laughs> historia, ale, <clears throat> ale zaraz wam to opowiem. Zapomniałem <laughs> nazwy tej rośliny. No, często na takich prostych się, się, się wysypuje, ale chodzi oczywiście o Rotale rotundifolia Green. <clears throat> Rośnie bardzo fajnie. Myślę, że myślę, że niedługo już będę miał tej rośliny naprawdę sporo, co bardzo mnie cieszy, bo chciałbym mieć tej rośliny jak najwięcej. Ludwigia arcuata rośnie też bardzo fajnie. Myślałem krótko nad <clears throat> wrzuceniem tutaj heterantery z Zosterifolii, ale myślę, że zrobiłoby już to tutaj za duży młyn. Pogostemony. Ja im nie przeszkadzam, one sobie tam istnieją i bardzo fajnie. Trochę mam Foxmosa i tego Foxmosa jak urośnie, <clears throat> to po prostu sobie stąd wytnę i, i będzie się znajdował docelowo w innym, w innym zbiorniku. Mm. Ok, to na to wejście tyle i widzimy się w następnym wejściu, jak już wpuszczę tutaj zwierza i powiem wam też, co, co wpuściłem. Ok, to lecimy z wpuszczaniem. Generalnie ja zwykle przelewam ryby, ale dzisiaj <laughs> zrobię mały wyjątek i tych ryb nie będę przelewał.
Co tutaj będzie, no to część z Was albo się domyśla, albo po prostu wie. Nie będzie to proste to wyłapać z tego worka. Jak bardzo się zdenerwuję, to po prostu je faktycznie przeleję. Um, Ok, pierwsza jest. Śmigaj. No, wyłaź z tej siatki. Oj, co za krnąoporna ryba. Dobra. Pierwszy mieszkaniec akwarium już pływa w środku. Teraz tych dwóch zawodników. Nie chciałbym ich skaleczyć. Ani nic im zrobić. Czy są dwie? Oczywiście, że nie. Będę je tak pojedynczo łapał. Ryb w sumie jest pięć. I, i nie planuję więcej dokupywać. Nie są to ryby duże, <clears throat> a raczej bym je nazwał rybami małymi, przynajmniej ich część. No, do środka, do środka, brawo. O, ten zawodnik taki bardziej oswojony z siatką. Wypływaj, wysuwaj stąd, super. Um, tak jak się spodziewałem, ryby od razu poszły w krzaki. Um, ciekawe, jak bardzo mnie widać w tym filmie. A, nie widać. Okej, myślałem, że już całego mnie widać. Um, o, może się dwie uda za jednym. Nie, to by było zbyt piękne. Akurat mi się w Black Friday udało trafić. W ogóle zapomniałem, że jest coś takiego. No to się okazało, że jest. No i sobie uciekł. Dlatego wszystkim polecam, żebyście ryby przelewali. Jak to zrobić? Po prostu mm, bierzecie taki worek z rybami. Co robicie dalej? Po prostu nad jakąś miską, najlepiej jakby wam ta ryba wpadła. No, chcesz do końca życia siedzieć w tym worku? Mm. Jakby wam ta ryba wyleciała, to żebyście ją sobie <clears throat> odratowali.
Żeby wam na przykład do kanalizacji nie wleciała, nie? Eee, to dlatego... Dobra, ja tą rybę naprawdę przeleję, bo zaraz zwariuję. Okej, to teraz już mogę wam powiedzieć, e, co tutaj jest. Zabawy było niesamowicie dużo z tym agentem. Yy, yy, ale dobra, do rzeczy. Yy, tak jak widzieliście, dwa otoski przyujściowe. Mogłoby ich być faktycznie troszkę więcej. <clears throat> Yy, I gupole. Przepraszam, ja sobie będę pił herbatkę w międzyczasie, żeby, <clears throat> żeby mi nie zaschło w gardle od mówienia. Oj, trzeba szybko przetrzeć, żeby była ładna. Mm, tak, yy, dobra. Gupole, ale nie byle jakie gupole, yy, ponieważ są to <laughs> gupole Endlera, a nie dość, że Endlera, to jeszcze Tiger. Yy, tam jest samczyk. On jest ładniejszy niż wygląda teraz, po prostu no, pojeździcie sobie w plastikowym worku, w, w bluzie, trochę wytrzęsieni przez autobus, to <laughs> będziecie wyglądali podobnie. A już kończąc, kończąc żarty, to po prostu był mocno zestresowany i widzę, że te ryby są takie dalej trochę zestresowane, a ja im tutaj walę całym światłem, co jest bardzo inteligentne z mojej strony. Nie róbcie tak, proszę, nie róbcie tego, serio. Eee, eee, do, do tego stopnia, że zastanawiam się, czy nie wyłączyć połowy oświetlenia. Mm, I wiecie co, chyba po nagraniu tak zrobię. Eee, otoski, no to jak to otoski. Jeden jest tutaj, drugi jeszcze chwilę temu był gdzieś tu. O, jest dalej. Eee, Mam nadzieję, że rybki się zaklimatyzują, a co do zakupów, to jeszcze wyrwałem takiego gratisa. Znaczy mogłem tego wziąć więcej, ale nie rzucam się na takie rzeczy jak kojot na padlinę. I mam taki pokarm. To nie jest żadna reklama Softline'u. Wiecie, że ja z Softline'ów korzystam, także to nie jest reklama. Czy polecam te pokarmy Softline'y? Generalnie używałem bety tylko do tej pory <clears throat> i mogę ją polecić. Co do tego nie wiem, wypowiem się za jakiś czas na temat tego pokarmu. Co do życia w tym akwarium, no to tak jak wiecie, są ślimaki. Chyba będę dokarmiał te ślimaki i otoski, bo ślimaki widzę, że mi zaczynają trochę wsuwać rośliny, co mi się nie podoba. I do tego stopnia, <laughs> że nawet przemyślałem zakup Helenki, żeby trochę te ślimaki wytrzebiła, ale, ale na razie na spokojnie.
No, gupiki na razie będą tak latały, trochę zestresowane, więc <clears throat> jakiś film z tego akwarium się spodziewajcie za jakieś dwa tygodnie, kiedy te ryby, chociaż może już w przyszłym tygodniu, kiedy te filmy będą, kiedy te ryby będą bardziej już wyluzowane. Chociaż w przyszłym tygodniu bym w sumie nagrał jakieś inne akwarium, bo, bo tego jest ostatnio trochę, trochę za dużo i nie chcę, żeby była monotonia na kanale. Okej, to wszystko z mojej strony. Dzięki za oglądanie, dzięki za bardzo dobre przyjęcie moich ostatnich materiałów. Trzymajcie się, cześć.